Cześć dziewczyny, witam się dzisiaj z Wami bardzo serdecznie z domu, ponieważ dostaliśmy piękne nowości na weekend i już chcę Wam je jak najszybciej pokazać. Co dziewczyny składa nam się tutaj na ten komplecik? E, przepiękne dziewczyny spodnie, długa nogawka, w czarno-białe pasy, pięknie wyciągamy sobie sylwetkę i optycznie e, gdzieś zyskujemy około dziesięć centymetrów. Spodnie dziewczyny na gumce, e, takie mm, szersze dziewczyny one są, to nie jest obcisłe, ja jestem X S-ką i wydaje mi się, że ten komplecik spokojnie do takiego rozmiaru mm, L, takie spore L bym powiedziała, bo zobaczcie, jak tu fajnie wszystko y, pracuje. Do tego dziewczyny jest topik, który jest tak bardzo fajnie, ciekawie zrobiony, ponieważ mamy go tutaj na, przez szy, pod szyją tutaj jest taka tulejka i mamy sznureczek, który sobie dziewczyny tutaj krzyżujemy na plecach i ściągamy ile potrzebujemy do swojego rozmiaru tutaj na plecach. Więc bardzo ciekawie y, uważam, że to jest zrobione, ciekawe rozwiązanie. Y, Komplet dziewczyny jest z takiej dzianiny, zobaczcie sobie, troszeczkę y, sweterkowej, bo tutaj mamy w składzie siedemdziesiąt procent bawełny i trzydzieści procent akrylu. Ale dziewczyny, to jest wszystko leciutkie, bardzo mm, takie przewiewne, więc na spokojnie możemy sobie to założyć gdzieś na wieczorek, czy nie wiem, na jakieś wyjście. Spokojnie Wam to polecam. Na ramiona dziewczyny jakaś fajna letnia marynarka i będziecie miały przepiękny komplecik w takiej klasyce, bo czarny i biały no zawsze dla mnie jest taka ponadczasowa klasyka. Jak zamawiać sobie dziewczyny ten komplecik? No na razie musicie dziewczyny pisać do mnie w wiadomościach prywatnych, ponieważ nie zdążyliśmy go jeszcze wrzucić na sklep online. Na pewno on się tam pojawi, ale dziewczyny najpierw yy, szybciutko możecie sobie składać zamówienia poprzez wiadomości prywatne.